Jestem w związku i to już drugim. W pierwszym związku byłem, byłem sześć lat. No niestety nie wyszło nam. W drugim związku jestem teraz siedemnaście lat. I, i powiem tak, że y, y, gdyby moja małżonka zro-, zrobiła ten program y, albo była w Al-Anon, to my byśmy już nie byli razem. Mówię to po czterdziestu latach we wspólnocie Anonimowych Alkoholików. Mówię to, jak dostrzegłem swoich, swoich przyjaciół, którzy szli, szli w te związki. I mnie zawsze powtarza moja partnerka, mówi: Wiesiek, my jesteśmy ze sobą tylko dlatego, ponieważ nie poznaliśmy się nigdy w żadnych terapiach, ani tam dalej i tak dalej. Nie? Moja taka koleżanka powiedziała kiedyś tak, mówi: słuchaj, wziąć kogoś z meetingu za partnera to tak jak pójść do domu wariatów i po prostu szukać sobie męża. Nie? I to jest, wierzcie mi, jak Boga kocham, to jest prawda. No. To jest prawda. No. Jestem tak chorym człowiekiem, że ja nie jestem sam ze sobą w stanie wytrzymać. Sam ze sobą. Dlatego przez szesnaście lat zapijałem w tej wspólnocie. Nie? I naprawdę zrobiłem dużo i robię i chociaż nie piję teraz szósty rok, to jest to dosłownie, nie wiem, jakimś cudem. I powiem wam, że kiedyś zaprosiłem doktora Sokoluka, to jest taki sam jak ten od tych skiroławek, też tam od ten, nie pamiętam, ten taki, taki znany ten seksuolog. I tam różne tam formacje i tak dalej, między innymi tam było o tym, że ci starzy alkoholicy po dwudziestu latach mówili, no panie doktorze, ale, ale jak to jest? Mówi, czy ja komuś przeszkadzam? Ci, ci, ci starzy alkoholicy mówili, panie doktorze, jak to jest, że tam dwadzieścia lat temu, to ja to tamto, on mówi, ale to było dwadzieścia lat temu, a teraz jest zupełnie inaczej, nie? I słuchajcie, ale kończąc, kończąc tam było o tych różnych e, dopasowaniach i on powiedział coś takiego, co zapamiętałem do końca życia. I to właśnie chciałem przekazać w związku z y, Weronika, z twoją spikerką, że jeśli jest miłość, No to już dalej nie muszę mówić, nie? Miłość, miłość, miłość to jest całe dwanaście kroków, ja mówię, to jest wstęp do miłości, nie? Najpierw jest wiara, nadzieja i miłość, ale z nich największa jest miłość, nie? Jeśli jest ta miłość, to ona wszystko, nawet to, że dwoje uzależnionych na programie, po terapiach i nawet dwoje psychologów i dwoje psychiatrów potrafi ze sobą żyć i to wspaniale, nie? Ale jest jeden warunek. Jeśli y, kiedyś też bardzo mądra osoba, to chyba y, on miał jedenaście tysięcy kobiet, do których udokumentował, powiedział, y, y, że y, w miłości jest tak, że jedno całuje, a drugie nadstawia policzek. I ja zobaczyłem, że tak zawsze jest przy konfliktach, nie? Jeśli któraś strona potrafi iść na kompromis, to jest coś, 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 coś wspaniałego, ale do tego potrzebna jest miłość. Także nie bójcie się wszystkiego, bo nad tym wszystkim jest ten, co daje tą miłość. Dziękuję bardzo.